Witajcie bardzo serdecznie po raz drugi, przepraszam, ucięło mnie. <clears throat> Przed nami prawdopodobnie deszcz, pochmurno, chłodniej, deszczowo, burzowo i wietrznie. Czyli cały pakiet zjawisk. <laughs> Z tym, że jeśli chodzi o burzę, to ja się wstrzymuję jednak do środy. Niektóre prognozy widzą warunki do burz, inne nie widzą. Poczekam, co wywalą modele krótkoterminowe i dopiero dam wam znać. Generalnie, jeżeli chodzi o burzę, to tym razem to będzie na froncie chłodnym, który będzie dynamiczny. Więc mnie to w sumie nie zdziwi, jak będą burze. Ja się nie zdziwię. Ale poczekamy. Zobaczmy. Ja się nie nastawiam. Jak coś wpadnie, to wam nagram. Oczywiście <laughs> raczej nie telefonem. A dlaczego? Bo niestety po tym, co się odpierniczało w zeszłym miesiącu, jak byłem u cioci, wtedy co było mało nagrań, co były tylko poranne shorty, jak byłem, chodziłem do szkoły, to po prostu w nocy do mnie wydzwaniali i na Messengerze, na telefonie i się wkurzyliśmy z ciocią i podjęliśmy decyzję, że jest antyspam. I mam od godziny dwudziestej trzeciej do szóstej rano antyspam. Dzięki czemu się nie muszę martwić spamem. Ale za to rano blokuję numery, które mi spamią po nocach. <laughs> Taki żarcik na koniec dzionka. Zostaw coś po sobie. Pa, pa!